Siema, tu Kmicic, a to trzeci odcinek już z serwera Ruby. Zaczynamy od wytwarzania pierwszych łuków na Feniksa na serwerze. No jest 30%. Pierwszy łuk już siedzi, drugi łuk również, no i dwa łuki. Dobry wynik, jeden na sell. A może i dwa na sell pójdą, bo to pierwsze łuki to ludzie zapłacą. Alchemii już się trochę klikało. Rubinki zawsze odkładane były, więc już się troszeczkę uzbierało. Tak zwana autostrada do Antyka. Lecimy. No, 5 szlifowanych. Od razu na dwa rzadkie i antyczny rubin. Także jest git. Była w item shopie oferta ze skrzynkami Cor Draconis. Ze skrzynek tych, jak widać, lecą fasolki do ulepszenia alchemii oraz kory. Ciężko ocenić, czy opłacalne są skrzynie, czy nie, bo kupiłem tylko 20. Moim zdaniem na dłuższą metę te skrzynki mogłyby być opłacalne. Jak widać tutaj udało nam się dropnąć legendę Jadeitu za około 300 SM-ów chyba, czy 250, więc no jest to tanio, tanim kosztem. Alchemia włożona w poprzednim odcinku pozwoliła nam sprawnie ubijać polifemy. Było to mega spoko, ponieważ polifem respi się w tym samym miejscu na każdym channelu, więc mieliśmy tak naprawdę na wyciągnięcie ręki zarobek, bo ludzie nie bili tego bossa, gdyż jest to no dosyć silny boss na wczesnym etapie. Nie jest silny przez damage, jaki zadaje, ale przez to, że po prostu pod koniec ma ABS-y, no i ludzie omijają go, wolą bić metki, a z niego leci naprawdę dużo złomu. Na godzinę szło mega dużo yangów robić, sprzedając ten złom handlarki, bówką wynosiliśmy. No a tutaj próba pierwszej wiedźmy solo. Zaspoileruję, oczywiście zakończona sukcesem, no bo jakby inaczej. Oczywiście topeczka zobowiązuje. No wymieniliśmy rubin, także pozwolił nam zbijać solo już wiedźmę. Zarobek był z niej solo to już kosmiczny. Krwiste kamienie, no każdy kto wbijał do groty wolał kupić krwisty kamień za yangi niż za SM-y, więc krwiste schodziły jak siemanko. Do tego tarcza na 61 poziom. No nie muszę tłumaczyć już tego zarobku. Rubin co prawda włożony został legendarny, ale z różek była na tyle dobra kasa, że po jednym respie ten rubin się już mógł zwrócić.
Tutaj jeszcze próba Gienka. Gienek był dosyć męczony, można powiedzieć, bo w eku było bardzo mało na diabły. <laughs> Nawet kolce miałem ubrane z łez, bez bonów, a w eku miałem 20 diabły, po prostu zapomniałem ubrać. <laughs> No ale no, Gienka się już nie bije, bo na PL-u został smok zmieniony. Można wchodzić tylko raz dziennie, więc kręty już nie są za bardzo nikomu potrzebne. Głównie to jedynie dla tych bransolet z niebieskich łez plus 6 i dla krwistego się go bije, ale my odpuszczaliśmy te gienki głównie. Przecież nie powiem, spoko zarobkiem było dropienie tych bransolet plus 6 i gdy leciały dodania z metków, to dropiliśmy te dodania i bonowaliśmy bransolety. Taka bransoleta do miksu potrafiła schodzić po pół wona, co na tamten okres było spoko kapucho, że tak powiem, i było to dla nas opłacalne. Myślę, że z parę wonów na tym zarobiliśmy. Jeszcze małe sprostowanie, smoka można wchodzić raz dziennie, tylko za kręte klucze, a resztę można wchodzić za wejściówki z item shopu. To też chyba tylko 4 razy. Że większość osób już, jak nie wszyscy, porzucili zarobek na smoku, bo stało się to po prostu nieopłacalne i od razu wszyscy celują w Jotuna. Nie mówię tutaj tylko o Ruby, tylko o wszystkich serwerach, bo na żadnym serwerze już raczej ludzie nie chodzą na smoka. No i tutaj to, o czym mówiłem wcześniej, czyli bonowanie bransolet plus 6 z generała i no rzucaliśmy tak jedną, max dwie zmianki z B, żeby jakieś tam bony się zmieszały i stawialiśmy je na sklep za 50 kk. Kilka takich bransolet sprzedaliśmy, była z tego spoko kasa, zawsze jakiś tam dodatkowy pieniądz. Na serwerze został dodany event z Bashidosami. Tutaj mamy jedno jajeczko dropnięte z eventu i wykluwamy. Liczymy na jakiegoś peta typ 6 dla ninży. Ma jednego skilla i typ 2, więc totalnie do kosza. Próbujemy naszyjnik z łez na plus 8. No i niestety próba nie powiodła się. Trzeba wbić ten naszyjnik, bo ninja jest ekspiona, trzeba ogarniać na nią EQ. No i co? Będzie próba na plus 9. Miejmy nadzieję, że pierwsza i ostatnia, oczywiście podręcznikiem Kowala. No i Efektu mogliśmy się wszyscy spodziewać. No i na serwerze odbywał się drop rad pustelnika. Oczywiście poszliśmy na metki żaru, bo z metków na błyski niestety nie leciały te rady, bo mieliśmy zbyt niski poziom i z wydropionych rad czytamy na bówce pomoc na G1. Bówka cały czas jest zalogowana, więc niech daje jak najwięcej kryta. Dobijamy to na mapce, oczywiście, bo bówka nie miała expa i musieliśmy bówką nabijać jakieś tam doświadczenie, żeby dało radę książki przeczytać. No a tutaj ulepszanie szafira mitycznego. Jest to szafir bez bonusów oczywiście, bo po co komu PvP na tym etapie serwera. No może spoko w sumie by było to PvP, no ale wiąże się to z niemałymi kosztami tak naprawdę, więc musimy się skupić na razie na PVM. Szafirek ten kupiliśmy chyba za 80 kk, więc było to bardzo tanio, a odporność na ziemię z szafiru przydawała nam się na metkach żaru. A tutaj dobijamy kolejny resp wróżek. Na wróżkach przez bardzo długi czas byliśmy sami. Dopiero zaczęli ludzie wbijać pod koniec drugiego tygodnia. Także no jestem w sumie zdziwiony, czemu ludzie nie chodzili na te wróżki. Z tego była taka dobra kasa, były puste praktycznie. Ninja jest cały czas ekspiona, więc zabieramy się powoli za ogarnianie dla niej EQ. Naszyjnik z West na 8 wbity. Lecimy zaraz z próbą na 9. No i próba na 9 podręcznikiem Kowala. Tutaj coś spróbujemy może poczarować. To już druga chyba próba, czy tam trzecia i... Ale jeszcze nie tym razem niestety. No to dla odmiany tutaj poklikamy sobie tarczę na 61 level. Na 7 najpierw. W sumie nie wiem, czemu klikałem bodziami, skoro tarczy plus 5 wywaliliśmy na glebę. No, także poszło trochę bodzi. W sumie niepotrzebnie. No ale tutaj siadają spoko tarcze. Kolejna weszła. Kolejna weszła. Spaliło. Spaliło. No i spaliło. No i tarcze, jak widzicie, lecą na glebę, więc nie wiem, po co te bodzie tutaj były używane. Leciutki fail. No ale lecimy z tarczami na 8. Tymi ZBS-ami też jakoś dosyć ciężko wchodziły te tarcze. Jak sami widzicie, 3 razy już spalona. Dopiero za czwartym razem weszła, no i za piątym razem spaliło. Także wypadałoby spróbować na 7 jeszcze raz te tarcze. Znowu bodziami. I dwie weszły. I ostatnia również weszła, więc spoko.
No już dwie spalone na 8 i trzy spalone na 8. To spróbujemy na 7 znowu. Tym razem pod kowalem. Może kowal przyniesie więcej szczęścia. Druga tarcza spalona. I została jedna tarcza na 8. Ale chyba nie mamy ulepek. Dobra, mamy ulepki i tarcza druga siedzi na 8, więc mamy dwie tarcze na 8. Tutaj wymianka legendy jadeitu za antygrubin. Mieliśmy jeden antygrubin, więc postanowiłem kliknąć sobie na legendę i sami zobaczcie, co z tego wyszło. No niestety nie tym razem. A tutaj ulepszanie diamentu mitycznego, odporność na łom, kupionego za 4 wony. Mieliśmy kaskę z metków, ze złomu 4 wony się uzbierały, a wybieraliśmy się na smoka, więc jako że nie mamy tytanki, postanowiliśmy zainwestować w ten diament. 4 wony, było to dosyć sporo, ale no co, diament wkładamy do koła i mamy już kolejny kamyk w kole. Także brakuje już tylko granatu i onyksu, no i wymienić w przyszłości rubin na mityczny. No i tak jak mówiłem wcześniej, pierwsza próba smoka, oczywiście zakończona powodzeniem, no ale na lekkim farcie, bo były problemy. Smok został otruty i zrespiły się metki. Trucie zeszło, no i na szczęście zrespił się tylko jeden metin, który odradza smokowi HP. Także zbiliśmy go szybko i smok przez metki nie odrodził sobie praktycznie HP, więc spoko, że go zbiliśmy, bo byliśmy go tylko dlatego, że za smoka była nagroda do przypisu, pierścionek radości, tam zobaczycie pod koniec bicia smoka te nagrody. Były to mega w sumie nagrody według mnie. Gameforge ładnie się popisał, dając takie nagrody. I to nie tylko za smoka, bo jeszcze za Zodiaka i inne dungeony są również nagrody i to dosyć zacne, więc zobaczycie je w późniejszych materiałach. No a tutaj co mogę dodać jeszcze na temat bitki, to to, że biliśmy go w bodajże 5. Tak, w 5, ale z tego 3 osoby nie miały, z tego co wiem, alchemii, tylko w dwójkę mieliśmy alchemię, więc schodził dosyć ciężko, jak na ilość osób w grupie, ale no, Nie jest ważny drop z tego smoka, tylko te nagrody. Też miejcie na uwadze, że to nie jest już ten sam smok co kiedyś. Kiedyś smok był bardzo łatwy. Myślę, że spokojnie byśmy go w dwójkę zbili. Został on wzmocniony i teraz respi się więcej metinów. No i ogólnie tam jest powzmacniane HP i tak dalej, chyba z tego co wiem, więc no teraz to już trzeba mieć naprawdę potężną postać, żeby tego smoka solo ubić. Bez systemu dusz oczywiście. A nie jest to zbyt opłacalne, bo można tylko raz dziennie wchodzić, więc tak naprawdę jest to już dungeon odstawiony na bok przez większość graczy. No i smok zbity, zbieramy drop. Sprawdzamy tutaj, czy dostaliśmy nagrody w przypisie od razu, ale dowiedzieliśmy się później, że nagrody po 24 każdego dnia dopiero dochodzą do magazynu Item Shop. Także mamy już następnego dnia Pierścień Radości 30 dni, Griffey 30 dni, 5 odporność na i daje resztę to samo co boczek, więc spoko. Szczeniaki 5 sztuk i 3 sztuki kory antyczne. Tutaj był już jeden przypisany, więc były tylko dwa. No i bon na nakładkę na 30 dni. Z racji tego, że byliśmy na 3 postacie, to dostaliśmy 3 takie zestawy, czyli w sumie 9 antycznych korów, co jest naprawdę mega boostem dla nas teraz, bo mieć, a nie mieć 9 antycznych korów, no to jest naprawdę spoko. Powiem jeszcze spoiler, że z tych 9 korów były 3 antyki rubiny, więc kliknęliśmy sobie i było spoko wynik, także no. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!